Max Verstappen przyjechał na Grand Prix Las Vegas z sezonem, który wydawał się wymykać mu się z rąk. Klasyfikacja mówiła wyraźnie i dla wielu marzenie o piątym kolejnym tytule mistrza świata było już skazane na wygaśnięcie pod światłami kasyn i oświetlonych ulic Nevady. Jednak w ciągu kilku godzin wszystko zmieniło się w sposób, którego nikt nie mógł sobie wyobrazić. To nie był błąd Verstappena, który na nowo rozpalił jego walkę o tytuł, ale spektakularna wpadka McLarena. Błąd techniczny, który nagle odwrócił całe mistrzostwa, przywracając Maxa dokładnie tam, gdzie lubi się znajdować. W chaosie, pod presją, ze wszystkim przeciwko niemu i wszystkim wciąż możliwym. Przed tym momentem sytuacja była niemal beznadziejna. Po wyścigu Norris zajął drugie miejsce, a Piastri czwarte. Verstappen wprawdzie wygrał, ale strata do Norrisa wynosiła nadal czterdzieści dwa punkty. Z zaledwie dwoma wyścigami pozostałymi w kalendarzu i maksymalnie pięćdziesięciu ośmiu punktami jeszcze dostępnymi, nadzieje na comeback wisiały na cienkim włosku. Potem nadeszła wiadomość, która wstrząsnęła padokiem. Ponad cztery godziny po szachowanej fladze obaj kierowcy McLarena zostali zdyskwalifikowani za nieprawidłowość w zużyciu płus pod dnem bolidu. Norris stracił osiemnaście punktów, Piastri dwanaście. trzydzieści punktów skasowanych w jednej chwili. trzydzieści punktów, które przekształciły prawie rozstrzygnięty sezon w całkowicie otwarte mistrzostwa. Nagle klasyfikacja zaczęła opowiadać inną historię. Norris pozostaje na czele z trzysta dziewięćdziesięcioma punktami, ale Verstappen i Piastri znajdują się teraz równo z trzysta sześćdziesięcioma sześcioma. Te same punkty, ten sam wiek, ten sam głód chwały. Tylko dwadzieścia cztery punkty dzielą Maxa od lidera mistrzostw. I pomyśleć, że zaledwie kilka miesięcy temu Verstappen był o sto cztery punkty za Piastrim. Wydawało się skończone. McLaren dominował. Red Bull wydawał się w trudnościach, ale wyścig po wyścigu Max zaszywał lukę. Wygrywał, kiedy mógł. Maksymalizował wyniki, kiedy nie mógł wygrać. Widział, jak jego rywale potykają się, popełniają błędy, tracą cenne punkty. Jego zwycięstwo w Las Vegas nie było zwykłym zwycięstwem. To była deklaracja wojny. Prowadził wyścig od pierwszego do ostatniego okrążenia, doskonale zarządzał oponami, utrzymywał całkowitą kontrolę, nigdy nie wydając się naprawdę zagrożony. Zimny, kliniczny, bezlitosny. Jego szóste zwycięstwo sezonu i sześćdziesiąte dziewiąte w karierze. Jasny komunikat dla całego padoku. Verstappen nie ma zamiaru się poddawać. Ale pomimo tego dominującego występu samo zwycięstwo nie wystarczyłoby. Aby naprawdę wrócić do gry, potrzebował czegoś więcej. I to coś nadeszło w formie dyskwalifikacji McLarena. Ogromny prezent, zwrot akcji, który otworzył na nowo jeden z najbardziej niewiarygodnych finałów sezonu w najnowszej historii Formuły jeden. Teraz wszystko rozstrzygnie się w ostatnich dwóch wyścigach. Katar i Abu Dhabi. Katar będzie weekendem sprintowym i oznacza to jeszcze więcej punktów do zdobycia.
osiem za sprint, dwadzieścia pięć za zwycięstwo w głównym wyścigu. W sumie pięćdziesiąt osiem punktów jeszcze dostępnych. Norris ma dwadzieścia cztery punkty przewagi. Znacząca przewaga, ale nie nie do pokonania. Matematyka jest prosta i jednocześnie bezlitosna. Jeśli Norris zdoła finiszować przed Verstappenem w obu wyścigach, tytuł będzie jego. Jeśli zaś Max zdoła go konsekwentnie pokonywać w ostatnich rundach, to niemożliwe może stać się rzeczywistością. I tu wchodzi w grę coś, co wykracza poza liczby. Presja, doświadczenie, moment psychologiczny. Norris nigdy nie wygrał tytułu mistrza świata. Nigdy nie był w tej pozycji, z ciężarem całego sezonu na ramionach. Verstappen natomiast doskonale zna to uczucie. Przeżył je, zmierzył się z nim i opanował wielokrotnie. A kiedy Max czuje, że tytuł jest znowu w jego zasięgu, staje się jednym z najniebezpieczniejszych kierowców, jakich kiedykolwiek widziano na starcie. Ale obraz, który rysuje się przed Verstappenem, jest jeszcze bardziej złożony i fascynujący. Katar i Abu Dhabi, dwa ostatnie etapy sezonu, to dwa tory o bardzo różnych charakterystykach, ale które teoretycznie mogłyby faworyzować zarówno McLarena, jak i Red Bulla. Technicy z Woking udowodnili, że potrafią wydobyć maksymalny potencjał ze swojego bolidu, szczególnie na torach o średnim i wysokim docisku, gdzie zarządzanie oponami i prędkość w zakrętach odgrywają decydującą rolę. A jednak presja jest teraz cała na ramionach Norrisa. Każdy szczegół, każdy wybór, każdy mały błąd może stać się fatalny. To właśnie w takich momentach legendy Formuły jeden potrafią przekształcić napięcie w osiągi, podczas gdy mniej przyzwyczajeni ryzykują załamanie pod ciężarem oczekiwań. Norris to wie. Nigdy nie miał ciężaru narodu i zespołu na swoich ramionach. Nigdy nie musiał bronić przewagi w tak wybuchowej sytuacji. Wystarczy zjazd z toru, zły start, niedoskonała strategia i jego marzenie może zniknąć w jednej chwili. Max natomiast w tych warunkach wydaje się rozkwitać. Jest przyzwyczajony do postrzegania chaosu jako zasobu, nie jako problemu. Zimne spojrzenie, niezachwiana determinacja, zdolność do zarządzania presją z niemal nieludzką jasnością umysłu. A teraz z Red Bullem, który powrócił do formy właśnie w najważniejszym momencie, Verstappen czuje zapach epickiego powrotu. McLaren ze swojej strony przeżył mistrzostwa jako absolutny protagonista. Udowodnił, że może pokonać każdego w korzystnych warunkach torowych. Zbudował bardzo szybki i zrównoważony bolid. Stale wprowadzał Norrisa i Piastriego w czołowe pozycje, ale ostatnie tygodnie pokazały pęknięcia. Błędy podczas pit stopów, błędne strategie, a teraz także katastrofalna podwójna dyskwalifikacja techniczna.
Małe szczegóły, które w Formule jeden często stanowią różnicę między chwałą a rozczarowaniem. A potem jest Oscar Piastri. Matematycznie wciąż w grze o tytuł z równą liczbą punktów z Verstappenem, gotowy wykorzystać każdą okazję, by włączyć się do walki. Ale tutaj polityka wewnętrzna McLarena może ważyć bardzo dużo. Jeśli znajdzie się przed Norrisem w decydującej sytuacji, czy będzie gotów poświęcić swój wyścig, aby pomóc koledze z zespołu? Czy będziemy świadkami bezprecedensowej wewnętrznej konfrontacji? Historia Formuły jeden jest pełna epizodów, w których rywalizacja między kolegami z zespołu odwracała hierarchię, wyzwalając niewyobrażalne dramaty i napięcia. Red Bull natomiast wydaje się mieć jedną misję – doprowadzić Maxa do piątego tytułu. Zespół jest całkowicie skoncentrowany na nim, gotowy zaryzykować wszystko, aby dokończyć to wyczyn. Nauczyli się ze swoich błędów, rozwiązali problemy techniczne, które ich spowalniały w środkowych fazach sezonu i teraz znowu czują się złymi filmu, tymi do pokonania. Ale ostatnie dwa wyścigi będą bitwą psychologiczną jeszcze przed techniczną. Verstappen wie, jak zdenerwować swoich rywali, jak wywierać presję nie tylko na torze, ale także poza nim, w briefingach, w oświadczeniach dla prasy. Każde słowo, każde spojrzenie może stać się bronią. A Norris po raz pierwszy będzie musiał udowodnić, że jest silniejszy nie tylko za kierownicą, ale także w głowie. Innym elementem, którego nie można lekceważyć, jest nieprzewidywalny składnik nowoczesnej Formuły jeden. Ryzykowne strategie, zarządzanie oponami, samochody bezpieczeństwa, które mogą zrujnować każdy plan, zmienność pogody i oczywiście możliwość wypadków lub nagłych awarii. Wszystko może się zmienić w sekundę. Dyskwalifikacja McLarena w Las Vegas jest jaskrawym dowodem, że nic nie może być brane za pewnik aż do ostatniego okrążenia, ostatniego wyścigu. A potem jest publiczność. Kibice są podzieleni jak nigdy dotąd. Z jednej strony ci, którzy marzą o konsekracji Norrisa, młodego brytyjskiego talentu, który mógłby wreszcie przynieść McLarenowi tytuł po dziesięcioleciach oczekiwania. Z drugiej ci, którzy chcą zobaczyć, jak Verstappen dokonuje jednego z najbardziej niewiarygodnych powrotów w historii, cementując swoją legendę wyczynie przeznaczonym do pozostania w annałach. W tej atmosferze naładowanej napięciem każde słowo inżyniera, każdy wybór szefów zespołów, każdy ruch w boksach nabiera innego znaczenia, ogromnej wagi. Czuć oczekiwanie na coś epickiego, wrażenie, że za chwilę będziemy świadkami jednego z tych finałów, o których opowiada się przez pokolenia. Ale prawdziwe pytanie pozostaje tylko jedno. Kto będzie w stanie wytrzymać presję? Kto przekształci strach w determinację? Kto zdoła zapisać swoje imię w historii, gdy reflektory zgasną nad ostatnią szachowaną flagą? Verstappen udowodnił wielokrotnie, że jest zwierzęciem wyścigowym, kierowcą zdolnym do dominacji zarówno z najszybszym bolidem, jak i wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Jego siła mentalna, jego agresywność, jego zdolność do nigdy się nie poddawania to śmiertelne bronie w tak niepewnym finale.
Ostatnie dwa wyścigi nie będą tylko kwestią punktów czy prędkości. Będą bitwą nerwów, wyzwaniem psychologicznym, wyścigiem przeciwko sobie samemu, zanim przeciwko rywalom. A ty, co myślisz, że się stanie? Czy jesteś gotowy zobaczyć jedno z najbardziej epicznych wyzwań w najnowszej historii Formuły jeden? Myślisz, że Max zdoła dokończyć legendarny powrót, czy Norris wytrwa do końca, zdobywając swój pierwszy historyczny tytuł mistrza świata? Opowiedz nam swoją opinię w komentarzach poniżej. Przygotuj popcorn! Finał sezonu zamierza podarować nam emocje, których nikt łatwo nie zapomni.